Witajcie jak zawsze w piątek. Prognozy na weekend są bardzo dobre, więc to dobry sygnał na rozpoczęcie dzisiejszego dnia. Firma CAT Mosolf Polska, czyli największy automotive w Polsce, który mieści się przy ulicy Węglowej i rokrocznie przepuszcza przez swój plac sto dwadzieścia tysięcy nowych samochodów, zwiększa swoje możliwości, a konkretnie wczoraj oddał do użytku nową halę, która kosztowała ponad siedemnaście milionów złotych, w której znajdzie pracę około stu osób. Byliśmy tam wczoraj, możecie oczywiście zobaczyć to na naszych profilach i raz jeszcze firmie serdecznie gratulujemy. We wtorek przy ulicy Kilara trzydzieści trzy, czyli w Centrum Sportów Siłowych i Wspinaczkowych Skarpa, otworzyło działalność Centrum Transformacji Energetycznej. To wszystko w ramach projektów rewitalizacyjnych, które tam się dzieją, a naprawdę dużo się dzieje. Pewnie jak odwiedzaliście to miejsce, to już to widzieliście. W związku z przebudową skrzyżowania ulicy Wrocławskiej z ulicą Łużycką od dzisiaj do poniedziałku, czyli dwudziestego drugiego września, zamknięty będzie wjazd i wyjazd z ulicy Łużyckiej. Ulica Wrocławska będzie przejezdna w obu kierunkach. Zwracajcie uwagę na oznakowania właśnie w tym rejonie. A w weekend? W weekend po raz szesnasty ulicami Bytomia pobiegnie Bytomski Półmaraton. Wpadnijcie też na stację Bytom Karb Wąskotorowy, bo tam urodziny obchodzi parowóz Ryś i to siedemdziesiąte piąte urodziny. A wszystkich kibiców zapraszam na mecze hokejowej Polonii i oczywiście piłkarskiej. A dzisiaj życzę Wam miłego, spokojnego dnia. Serdecznie Was pozdrawiam.